Cześć, jest Niebieski, jest Europa Universalis trzy i mamy wojnę. Wojnę, którą praktycznie wygrywamy prawie. Tutaj idzie wojsko, więc sobie poradzi. Więc wojnę rozwiążemy. W dodatku w poprzednim odcinku zeszły nam bardzo negatywny status, czyli niepokoje religijne, które sprawiały, że praktycznie stabilność była zamiast na plus trzy, to praktycznie na minus jeden, można powiedzieć. Więc to było bardzo duże obniżenie, a że zeszło, że nie jest już to problemem? Cóż, teraz będą działy się ciekawe rzeczy. No zdecydowanie to wykorzystamy do wzrostu. Tak będzie, więc tak będzie. Dobra, co oni tu robią? Oni czekają, aż tu fort się ogarnie. W porządku. Kontynuujmy wojnę. Tutaj mamy ostrzeżenie jakiegoś małego państewka. Dla mnie spoko. No teraz to nie jest najmniejszy problem, bo i tak wypowiemy im wkrótce wojnę. To samo dotyczy pozostałych, więc... Te, zapowiada się ciekawie. Dobra, wygrajmy tą wojnę. Tutaj sprawy zostały załatwione, czyli tak jak to w planach było. Tutaj też wszystko idzie jak należy. Z kim ogółem mam wojnę? Z Imperium Timurickim. To nie jest problem. To znaczy, że ich po prostu muszę przejąć na końcu i to jest w porządku. Tak, zdecydowanie tutaj muszę po prostu wojska jeszcze wysłać, żeby przejąć pozostałe prowincje. I oczywiście jakieś bunty będą się pojawiały, ponieważ jest wiele terenów, które wciąż szanse na bunt jakoś mają, ale to nie jest już szansa powyżej dwudziestu procent, to jest cztery procent mniej. cztery procent mniej. O, i tutaj kolonia udana, świetnie. Tak więc kolejne tereny trafiają pod moje ręce, choć kolonia prędko przychodów mi nie da. Tak w momencie, w którym przerodzi się. Przerodzi się? To nie jest chyba najlepsze stwierdzenie, ale w którym kolonia stanie się samowystarczalna, ja będę miał przychody z tego. Więc jest to w porządku. Czy ja tu wygrałem? Tu wygrałem. Gdzie oni uciekają? Na Tarę. Gdzie jest Tara? Tutaj jest Tara. Oczywiście moje wojska podążą. W tym momencie zmęczenie wojną będzie mi rosło, ale zostawienie wojsk wrogich w takich ilościach, no, byłoby problemem. Byłoby problemem niemałym. Przy okazji weźcie tutaj, ogarnijcie to. Tutaj oblężenie zostało udane, bardzo dobre. Wy idziecie tu, więc wy pójdziecie tu. Tutaj potrzebuję raz, dwa, trzy i tutaj cztery armie. Akurat te armie by się tym zajęły razem z tą, chociaż to bym wycofał, a dałbym to. Więc wy poszlibyście tutaj.
I tak jak wy idziecie tu, tak wy... Aha, wy idziecie tam. To wy idziecie tam. Dobrze, wszystko się zgadza. Tutaj moje statki wygrywają bardzo dobrze. Nie są to dla nich proste bitwy, zdecydowanie. Ale to są bitwy z piratami, a piratów nie chcę na moich wodach. Stwarzają problemy, zdecydowanie. No i te pojedyncze, pojedyncze małe bunty, którymi nikt się nie przejmuje. Okej, dobra robota. Oblężenie mogę uznać za udane. Wy idziecie tutaj, a im mogę zaproponować pokój? Nie. Jest jeszcze jakaś prowincja. Tutaj. Gdzieś się ukryli i nie powinienem puszczać szturmu w tym miejscu. Zdecydowanie tutaj powinienem poczekać. Niedługo mamy pożyczkę do spłacenia. To jest w porządku, bo to też znacznie zwiększy mi przychody. Tak więc się tym zajmiemy. No teraz mam większe przychody, więc łatwiej będę mógł odzyskać odpowiednie, odpowiednie pieniądze. Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie się to uda. Dobra, tutaj wojska przyszły. Ja tu wygrałem i armia cała została wyeliminowana. Bardzo dobrze. Więc te wojsko sobie wróci na tereny. Właściwie tutaj mogą pójść. Tak na wszelki wypadek, żeby być wystarczająco blisko, żeby ewentualnie zareagować, gdyby coś się działo. Dobra, i możemy pomyśleć o kolejnych wojnach. Właśnie, czy to by mi pasowało? Yy, z kogo oni są gwarantowani? Gdzie są ci, którzy ich gwarantują? To jest dobre pytanie, bo ja ich nie widzę. A są z nimi sprzymierzeni, więc tutaj są w porządku. Jakoś specjalnie mnie nie interesują, ale do nich się nie dostanę, to jest jedna sprawa. Oni... Od nich... A nie, do nich bym się dostał. Hmm, to im wojnę bym musiał wypowiedzieć. I wiecie co? Wykorzystam ich, żeby ponownie wypowiedzieć wojnę dla Crimei, żeby całkowicie, no, zabrać też ich stolicę. A potem zresztą, dobra, zakończymy wojnę, którą mamy. I wtedy pójdziemy dalej. Te wojska po prostu będą mi potrzebne, które tutaj się znajdują. A skoro są wojska tutaj, które mi się znajdują, to nie bardzo mogę ich użyć. Dobra, pójdziecie tutaj, tak żeby po drodze złapać jakąś prowincję.
O, właśnie dostaliśmy coś bardzo przyjemnego. Ile oni tam będą szli? Właściwie wejdą na puste pole. W takim razie, tak, nie ma tutaj żadnych miejsc, w których moje wojska byłyby zagrożone, w których trwa rekrutacja, czy cokolwiek innego, co mogłoby wyprzeć moje wojska. Tak więc złapiemy sobie nowych. Nowy rodzaj wojsk. I ich właśnie tutaj te wojska by mnie interesowały, mają wyższą obronę. Z drugiej strony te... Chociaż nie, tutaj mają większy strzał, nie? Mi się wydaje, że akurat to byłoby w porządku. Więc wybieramy te wojska. I finalnie moje wojska straciły całe morale do walki. <clears throat> Ale że ich trochę jest i nie ma aż tak dużych szans na bunty, to mi to specjalnie nie przeszkadza. A tutaj konnica się tym zajmie, zanim te wojska tutaj przejdą. Najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej, nawet z pewnością. Bardzo dobrze. Tak więc tutaj konnica, czyli najważniejsza część moich wojsk jest, jest, czuwa, robi odpowiednią robotę. I to jest w porządku. Okej. Myślę, że w ten sposób powinny przejść moje wojska, zdecydowanie. Tak więc niech idą. Tu oblężenie wygrane, bardzo dobrze. Czyli tutaj mamy setkę. Dlatego i nie mogę zabrać wszystkich prowincji. Hmm, nie chcę też specjalnie dzielić tych prowincji. Więc zrobimy coś takiego i coś takiego. Chociaż jeżeli mógłbym wziąć coś takiego, to byłoby lepsze, tak? Chociaż w tym wypadku bogatsza prowincja może, powinna być lepsza. A resztę zbierzemy w formie dukatów i to też jest w porządku. Tak? Myślę, że tak. Dobra, to zaakceptują, więc to weźmiemy. Tutaj moje wojska żadne nie idą w te miejsce, więc specjalnie się tym nie przejmuję. I to jest tak, w takim razie potrzebuję dalej na granicy posiadać jakieś wojska.
Tak, oni by oblegali tu, oni by tu oblegali. Tutaj sprawy załatwione, więc praktycznie oni niech idą tutaj, a ich bym wycofał całkiem. Oni mogą nie zdążyć, nie zdążyć nigdzie pójść, ale niech idą. Tutaj gdzieś mam prowincje narodowe, więc niedługo zajmiemy się rekrutacją nowych wojsk. I to będzie w porządku, zdecydowanie. Pamiętać, następny rok trzeba zwiększyć przychody tymczasowo, odrobinę. A oni właśnie wchodzą na tą prowincję. I tu... Tak, i oni idą tutaj, jest dobrze. Ponieważ oni idą tutaj, to będą już wszystkie prowincje, które mogą być pod oblężeniem. Jak dobrze to widzę, więc oni pójdą tutaj, oni gdzieś tam idą. W odpowiednie dla nich miejsce. Wiecie co? To będzie dla was odpowiednie miejsce. W porządku. A tutaj walczą, walczą, nawet wygrywają, świetnie. Potem idą dalej, kolejni heretycy są nawracani, to jest dobra informacja. Tutaj mamy kolejną flotę piracką i oczywiście ich pokonamy. Tak samo tych tutaj. Teraz tego typu rzeczy staną się w miarę normalne. Tu wygrane i tu wygrane oblężenie. Tutaj wszystkie wojska są już wyprowadzone w odpowiednie miejsca, więc nie będę specjalnie tutaj się tym przejmował i po prostu będę wycofywał kolejne wojska, które jeszcze coś robią, które gdzieś idą. I ta armia nie została pokonana w pełni. Gdzie oni idą? Na Tobolsk. A z jakiegoś powodu moja armia konnicy też tam idzie. A piechota właśnie wchodzi na tereny, które można oblegać. O, i to znaczy, że wszystko jest tak, jak być powinno. No i jakieś pojedyncze bunty. Już się nimi zajmujemy. Tak, to już są dwa bunty. Raz na jakiś czas, a nie dwadzieścia co miesiąc.
I czemu tutaj? Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. W porządku. Tutaj jedna armia unicestwiona, oni teraz pójdą tutaj, unicestwią resztę armii, właściwie tu, tu i tu. Mają sporo tej roboty, jeżeli chodzi o tego typu chodzenie w jedną, w drugą stronę. Zdecydowanie nie jest to zbyt przyjemne, ale robią odpowiednią robotę i to jest w porządku. Co do was, wy się wycofajcie tutaj. Tutaj jakieś bunty przy okazji, zaraz się nimi zajmiemy. Tym buntem również. Żadnych statków nie złapali. O, jaka szkoda. Tak, mam nadzieję, że moja flota zacznie rosnąć, dlatego że będę przejmował statki pirackie. Jest na to jakaś szansa, nie wiem jak duża. Ale to mogłoby nieźle wspomóc, wspomóc moją flotę. Przy okazji tutaj z nimi już mogę pokój wiązać z Kazakiem, tak? Tak. No to oczywistym jest, że zabieram wszystkie ich prowincje i wszystkie ich pieniądze. A, dużo ich nie mieli. Okej. Tak, dużo tych pieniędzy nie mieli tam. Ale jest spokój z kolejnym państwem, z którym miałem wojnę. A co za tym idzie? Coraz bliżej kolejnej wojny. A tutaj idziecie w podatki oczywiście. Nawet jak im się to nie podoba. Tu już jest armia, więc jak wrogowie przyjdą, to ja będę miał przewagę taktyczną. A potem wsparcie konicy przyjdzie i zostanie unicestwione. Mówiłem coś o buntach? Być może to był tylko chwilowy spokój? Jaka jest na to szansa? Jakaś jest. Jakaś jest, zobaczymy w dalszym rozrachunku, zdecydowanie. Okej. To wciąż nie jest wiele. No skoro oni pokonali tych buntowników, to pójdą też tutaj. Przynajmniej nie mam już niedoborów. Właśnie, bo jest nowy rok. Zmniejszę przychody do skarbca. Tak, żeby odrobinę powolutku Odrobinę powolutku, żeby wracać do odpowiednich wartości, że tak to ujmę. Tak, żeby inflacja się zmniejszała powolutku, ale jednak skutecznie cały czas. A wy tu zostańcie. Tutaj mamy dodatkowe bunty, co potem stanie się, można powiedzieć, kolejnym powodem do, do czego? Do rozpadu tych państw. A w sumie to mi się nie bardzo podoba. Z drugiej strony więcej małych państw równa się więcej małych, prostych wojen i więcej małych powodów do wojen. Takie chcę nazwać, takie nazwałem, więc niech tak zostanie. Dobra. Tu sprawy ogarnięte. W tym momencie te bunty pojawiały się ze względu na zmęczenie wojenne. Mogę się o to założyć. Z pewnością wzrosło do poziomów, o, uznajmy, że niebezpiecznych. I to jest etap, w którym po prostu się tym nie przejmowałem. A w którym zwyczajnie chcę jak najszybciej zakończyć tę wojnę. Wtedy od buntów będziemy mogli odpocząć. Przygotować wojska. Ekonomię zwiększyć. Jak tam moje zmęczenie wojną? No o jeden, o jeden w górze. To nie jest tragedia, ale jest. Jest wyżej niż normalnie. Dobra, i ta, ta droga tutaj to chyba zajdzie miesiące. To jest taki teren, nie? Że te drogi, ta podróż z jednego miejsca na drugi trwa tak długo, że przeciwnik zdąży zrekrutować sobie dużo wojska, <laughs> zanim w ogóle tam wejdę. Ale to jest moment, w którym właśnie konnica pokazuje swoje pazury. I tak pokazywała cały czas. Cały czas non-stop pokazuje te swoje pazury ta konnica. I z pewnością nie są to małe pazury. Właśnie, gdzie was chcę trzymać? Tutaj, właściwie możecie być tutaj. Wy się wycofajcie gdzieś tutaj. Chociaż nie, wycofajcie się tutaj nawet. Tak, żeby ten teren był obstawiony i mniej więcej już wiem, ile dodatkowego wojska będę potrzebował. Zdecydowanie trochę będę potrzebował. Zdecydowanie troszkę będę potrzebował i to nie jest żaden problem. Czy już wszystkie prowincje są oblegane? Chyba tak. Wszystkie prowincje, które powinny być oblegane, już są oblegane. To mi się podoba. Okej, ta konnica zrobiła robotę. Już nie powodują wykorzystywania zbyt wielkich zasobów, ponieważ jest ich tak niewiele, że to nie jest żaden problem.
Eee, potrzebowałbym wysłać gdzieś jednego misjonarza, gdziekolwiek, może być tutaj. Tak, żeby do końca roku mieć kolejnego i chcę zobaczyć, czy mogę gdzieś wysłać jakiegoś kolonistę. Bo do końca roku będę miał kolejnego, więc chcę wysłać tak, żeby nie marnować żadnego. Żadnych z dodatkowych miejsc, które mogą się pojawić. Okej. A tu już walka trwała. I moje wojska wygrały. W takim razie tak, moje wojska niech tutaj wrócą. Nie wrócą na swe tereny. Przy okazji zajmiemy się... Dobra, wy zajmiecie się tym, a tym zajmą się oni. I oni, tak na wszelki wypadek. Trochę tutaj buntu wypadło, więc ta armia tutaj będzie miała robotę. To są te tereny z naprawdę ogromną szansą na bunt, więc nie dziwię się, że akurat... Akurat teraz? No... Zatem dobrze, że wycofałem te wojska. Zatem dobrze, że wycofałem te wojska. To wy tu zostańcie. Wy będziecie potrzebni, żeby przebadać teren. A wy idziecie tutaj, zaraz wejdą na te tereny. No tak. Już się poznali na mnie, więc już wypowiadają mi wojnę. I to kto mi? Oni... Ej. Co? Oni wypowiedzieli mi wojnę. I nie mają niczego, absolutnie niczego. Jakim cudem wypowiedzieli wojnę? Prze... W... Buntownicy przejęli władzę i wypowiedzieli mi wojnę, żeby dołączyć do mojego państwa. Tak uznajmy. I uwolnić pozostałe państwa, chociaż oni zostali wmieszani. Niepotrzebnie trochę, ale już na to nie poradzę. To wyskoczcie tutaj tak, żeby ogarnąć sytuację. Tutaj oblężenia po prostu się będą kończyć, więc tamte tereny już nie będą mi zagrażały. A że to nie ja wypowiedziałem wo- wojnę, to ostrzeżenia nie zadziałały. Ach, to jest samolubna wojna, która nic im nie da. Okej, tutaj straciłem prowincję, jakoś mnie to nie dziwi. Potrzebuję wojska oblężniczego. Czy mam coś? Absolutnie nie. Więc zrobimy coś takiego. Ja tutaj zatrudnię jeden pułk po prostu. Dosłownie jeden pułk najemników. Oni zajmą się po prostu tym terenem. Zaraz zostaną zrekrutowani. A potem ich po prostu wyrzucę.
Tak, wy pójdziecie tutaj, a wy się po prostu rozejdziecie. Chyba mogę tak zrobić, to nie powinno sprawić problemów. Co ja mam dodatkowe bunty? Tamten teren będę obserwował, żeby tam akurat te wojska odpowiednio wsadzić i rozdysponować, przede wszystkim zniszczyć wrogą armię. W sumie z tego powodu mógłbym tak zatrudnić yy, kogoś, kto po prostu będzie w stanie zrobić coś więcej. Przejść się po tych terenach. O, tak, Irlandia daje radę. Irlandia zdecydowanie daje radę. Oni mają więcej wojen niż, niż mają. Dobra. To się troszkę wsadzili. W porządku. Na ten odcinek to będzie tyle. W następnym odcinku po prostu zniszczymy przeciwników i przejmiemy prowincję. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, zostawienia łap w górę, jeżeli film Wam się podobał. I zobaczymy się w następnym odcinku z Europa Universalis trzy. Żegnam się, no i cześć do następnego. Tutaj te statki. Teraz jest ich trochę więcej, więc dadzą sobie radę z tymi piratami.